W poprzednim odcinku. Cole? Co ty tu robisz? J, Energia J i Cole. Lego Ninjago. Odcinek drugi. Nadakan. Jay, co to jest i co ty trzymasz w ręku? To jest miecz świątyni. Zły miecz świątyni. No i musimy pokonać Nadakana, a on wyszedł z tego pudełka. Znaczy, no musimy poprosić Nadakana, żeby powiedział nam, jak otworzyć to pudełko. Ten ludzik z niego wyszedł. Chcę, żebyś mnie nazywał Energię J. Dobrze, Energię J. Dobra, to idziemy do Nadakana. To bardzo dobrze. Musimy odblokować tą paczuszkę. Dobra, chodź, chodź, chodź. Nadakan, powiedz nam, jak się odblokuje to pudełko. Nigdy. Albo spróbujmy inaczej. Nadakan, życzę sobie, żebyś nam powiedział, jak się odblokowuje pudełko. O nie. Twe życzenie mym rozkazem. Trzeba tylko... A, to się tylko w jeden sposób. Trzeba wsadzić miecz. Trzeba podważyć mieczem świątyni szczebelki. Szybko, Kol! Energia J, gdzie jest skrzynka? Mnie się pytasz? Tak, ciebie. Gdzie jest skrzynka? Nadakan ją zabrał. Właśnie czekałem na was. Nadakan ją zabrał? Tylko to może go powstrzymać. A to niedobrze, bo my musimy wiedzieć, jak tego się używa. Już wiem. Patrz, co ja mam. To miecz Nadakana.
Ja cię kręcę. To co trzeba z nim zrobić? Musimy uwolnić ninja. Ninja! Co się stało? Byliście w mieczu. Musicie nam powiedzieć, jak się używa złego miecza świątyni. Tylko Lloyd wie. To on był zły przez trochę. Naprawdę? On był zły? Dobra, musisz nam to powiedzieć, Lloyd. No to trzeba najpierw... No co trzeba najpierw? Mieć na Dakana, musisz go przekroić, żeby ci powiedział. Mhm. A wiesz, jak można zobaczyć ruchy przeciwnika? Tak, mówię, wiem. Dobra, to nara. Co na Dakana? A teraz mi powiesz, gdzie, jak otworzyć pudełko? Tak. O, pudełko da się tylko otworzyć.